Cześć, bohaterem dzisiejszego testu jest Elite Rizer, zupełnie nowy produkt włoskiej marki, czyli symulator podjazdów oraz zjazdów, jak również maszyna do sterowania, czyli właściwie symulacji sterowania jazdy w wirtualnym świecie. Nie lada gratka dla fanów jazdy pod dachem, na pewno narzędzie, które mocno wzbogaca świat wirtualnej jazdy. Urządzenie, o którym mam Wam sporo do powiedzenia, ale zacznę od takich suchych faktów, czyli tego, jakie są ogólne cechy Rizera. Na pewno trzeba powiedzieć, że symulacja podjazdów tutaj działa do 20%, czyli naprawdę strome góry jest nam w stanie to zasymulować, a symulacja zjazdów do 10%, czyli właściwie do minus 10%. No i co jest bardzo ważne, to jest urządzenie, które działa nie tylko z trenażerami Elite, ale właściwie z każdymi trenażerami, które są dostępne na rynku i łączą się z Rizerem przez ANT Plus albo Bluetootha. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę tak naprawdę, to to, czy obudowa trenażera nie jest tak duża w jakichś starszych modelach, że na przykład podczas symulacji zjazdów widełki trójkąta mogłyby o nią uderzyć, ale to jest już kwestia, że tak powiem, do zweryfikowania. Fajne jest to, że jest to urządzenie nie tylko dedykowane do trenażerów Elite, tylko do wszystkich trenażerów. Sorry, że tak dyszę, ale no chcę, żebyście widzieli też w rzeczywistym jakby środowisku, jak to się zachowuje, dlatego dzisiaj będzie taki właśnie materiał z lekko pogłębionym oddechem. Zapraszam. Zanim przejdę do konkretów odnośnie całej budowy, działania Rizera, bo tutaj jest naprawdę sporo do powiedzenia, no to chciałem Wam takie jeszcze ogólne wrażenia z jazdy przekazać. A są one takie, że tak naprawdę mamy tutaj jakby dwie kwestie. Pierwsze to niewątpliwie jest to duże wzbogacenie wirtualnego świata. Jazda jest znacznie bardziej realistyczna, znacznie bardziej taka rzeczywista tak naprawdę. Ale druga kwestia dotyczy nie tylko jakby samej zabawy na Zwifcie, bo no jest to zabawa jednak, tak? Jest to gra, można powiedzieć, ale korzyści treningowych. Bo fakty są takie, że odwzorowanie jazdy na Rizerze jest wyraźnie bardziej bliskie temu, co mamy na prawdziwym rowerze, więc mamy też korzyści typowo treningowe, no i takie, które sprawiają, że po prostu jazda na takim zestawie, czyli akurat moje prywatne Suito plus Rizer, jest dużo bardziej prawdziwa niż jazda, gdzie mamy tylko sam trenażer. Zaczynamy od kwestii budowy i całej takiej podstawowej obsługi Rizera. Bardzo fajne jest to, że to urządzenie przychodzi do nas spakowane w całości. Nie trzeba go składać, nie trzeba go skręcać, ono po prostu jest gotowe do jazdy od razu po wyjęciu z pudełka. I to jest bardzo wygodne tak naprawdę. Mi to pasuje <laughs> akurat, nie wiem jak Wam, no ale myślę, że każdemu to po prostu pasuje. Jeżeli chodzi o kompatybilność z rowerami, fajne jest to, że Elite w zestawie dostarcza wszystkie potrzebne końcówki praktycznie do każdego typu roweru. Mamy tutaj więc Końcówki do sztywnej osi 12, tak jak w przełajach, gravelach i szosówkach. Mamy przejściówki do klasycznych zamykaczy Quick Release. Mamy przejściówki do sztywnych osi 15 razy 100 i do boosta, także wszystkie popularne standardy, że tak powiem, Elite tutaj pokrywa wraz z zakupem Rizera. A sama instalacja urządzenia, czyli podłączenie go do prądu i założenie roweru jest banalne. Regulacja do podłogi za pomocą pokręteł w nóżkach, to jest wszystko łatwe, proste i tak naprawdę przyjemne. Jeżeli chodzi o takie kwestie jeszcze logistyczne, dla mnie fajna sprawa, że Rizer zajmuje mniej miejsca niż rower z przednim kołem, więc jeżeli na przykład, tak jak ja, mieszkacie w mieszkaniu i każdy centymetr jest dla Was wartościowy, to taki zestaw zajmuje mniej miejsca niż klasyczny zestaw, kiedy mamy koło oraz trenażer i to jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o ogólną obsługę, to Rizera wystarczy sparować z posiadanym trenażerem i można już jechać na trening. Parowanie odbywa się albo za pomocą guzików na Rizerze, albo za pomocą aplikacji Rizer. Elite specjalnie wypuścił aplikację Rizer. I tak naprawdę, jeżeli chcecie tak jak teraz ja jechać sobie na Zwifcie, to tej aplikacji pobierać nie musicie. Ale warto ją pobrać, bo ona daje pewne dodatkowe funkcje, a po drugie pozwala sterować Rizerem, jeżeli na przykład zdecydujemy się, że nie chcemy jechać w trybie, kiedy automatycznie zmienia nam się nachylenie. I wtedy możemy właśnie albo sterować nachyleniem z poziomu aplikacji, albo za pomocą guzików, które są tutaj na koronie, na szczycie tego urządzenia. I tak naprawdę w kontekście używania to tyle. I tak naprawdę <laughs> fakty są takie, że praktycznie każdy z Was, gdy kupi to urządzenie, po prostu sparuje sobie je z trenażerem i nie będzie o nim w ogóle myślał, tylko będzie po prostu cieszył się jeszcze bardziej naturalną jazdą w wirtualnym świecie. Słuchajcie, bardzo Was przepraszam, że tak dyszę i ciężko mi jest wydusić z siebie słowo, ale naprawdę śmieszne waty plus mówienie jest zabójcze. A w tym momencie przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli po prostu jazdy z Rizerem, bo tutaj naprawdę jest sporo do powiedzenia. Ja bym zaczął od tego, że mi się bardzo podoba to, że poza całą tą symulacją podjazdów czy sterowania, rower jest dużo bardziej stabilny. I teraz wszystkie przyspieszenia, kiedy idziemy sprint, albo momenty, kiedy jedziemy tempówkę i już nie możemy i machamy tą kierownicą na boki, na Rizerze po prostu czujemy, że ten rower jest sklejony z podłożem, czego normalnie trochę brakuje, kiedy jeździmy z przednim kołem i podstawką, bądź bez podstawki, kiedy to jest gruba opona. I dla mnie, osoby, która nie jest freakiem wirtualnej jazdy, i ta aplikacja plus te podnoszenie nie jest dla mnie super istotne, ale sama stabilność jest imponująca, naprawdę. Mi się to bardzo podoba.
Jeżeli chodzi o całą tą już symulację jazdy, jest to świetne. Na pewno jakość działania silnika, podnoszenie, obniżanie, płynność tego działania. Tutaj nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że to jest bardzo dopracowany produkt. To działa płynnie, szybko, nie za szybko też, nie gwałtownie. Działa tak, jakbyśmy chcieli i tak, że to nie przeszkadza w trakcie jazdy. Ja mam taki problem, że na przykład Suito jest trenażerem, który jest prosty. Ma małe koło zamachowe i tak naprawdę on nie symuluje tak dobrze tych zmian nachylenia jak te większe, droższe trenażery. I muszę Wam powiedzieć, że klasa działania Rizera, jakość tej symulacji jest dużo lepsza w Rizerze niż w moim Suito. I to jest ważna informacja, że jak macie ochotę zbudować sobie taki treningowy ekosystem do domu, gdzie wszystko perfekcyjnie działa, to dla Was będzie ważna klasa trenażera, bo on jest sprzęgnięty przez cały czas z Rizerem. To działa tak, że one naraz symulują podjazd, czyli obciążenie plus nachylenie bądź zjazd, czyli odciążenie plus obniżenie. I tym oczywiście możemy sterować, tak jak zawsze, na przykład w Zwifcie za pomocą tego suwaka Trainer Difficulty. Jeżeli damy sobie, że jest mniejsza trudność, symulacja podjazdu będzie słabsza, ale też symulacja podjazdów, nachylenia będzie mniejsza, czyli powiedzmy zamiast 8% będą 4%. No i cóż, patrzcie, leje się ze mnie. Ciężko o tym wszystkim mówić i kręcić raptem sto kilkadziesiąt wat. Ale chcę, żebyście widzieli, jak to wszystko właśnie działa w trakcie jazdy. A wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Rizera, to działa bardzo płynnie. Patrzcie, wracam po krótkiej przerwie. Byłem w toalecie. <laughs> Zaczynam jechać i on symuluje nachylenie. To też jest fajne, bo na przykład kiedy chcecie zejść na chwilę, no to nie musicie potem wspinać się na bardzo wysoki rower, ale to taka dygresja. Bo wracam do tego, jak jeździ się na Rizerze. I dla mnie, oprócz tej stabilności, o której już mówiłem, bombowe jest też to, że odwzorowanie jazdy na rowerze jest dużo bardziej realistyczne. Patrzcie na to, że jak teraz jadę, to cały mój widelec cały czas lekko buja się na boki, plus ja mogę delikatnie kierownicą ruszać. I to jest maksymalnie podobne do tego, co naturalnie robimy ciałem na rowerze, bo przecież jazda na rowerze to jest ciągłe, mimo że tego nie widzimy, tracenie i łapanie równowagi. I teraz to minimalne przechylanie się na boki sprawia, że z Rizerem nie ma tej takiej sztywnej, spiętej ramy, gdzie ciało po prostu jest zabetonowane z trenażerem, tylko jest naturalna sylwetka i naturalny styl jazdy, które sprawiają po prostu, że na tym urządzeniu czujemy się tak, jakbyśmy jechali na dworze. I dla mnie to jest kolejny taki, może nieoczywisty, ale bardzo duży plus właśnie tego symulatora nachylenia. A ja jeszcze wam tylko powiem taką jedną ciekawostkę. Ja zwykle jeżdżę Po prostu z telefonem na kierownicy. Ja nie jestem, mówię, jakimś mega freakiem Zwifta, ale z tym się nie da tak jeździć, bo zaburzenia błędnika, kiedy patrzysz się ciągle tutaj, a kierownica i cały rower idą góra-dół, są duże, więc na potrzeby Rizera warto mieć albo jakiś tablet, albo telewizor, bo naprawdę jazda ze smartfonem na kierownicy jest utrudniona. Tak jak powiedziałem na wstępie, poza samą symulacją nachylenia jest tutaj jeszcze symulacja sterowania, czyli skręcania kierownicą. To jest funkcja, która mi się średnio podoba, w sensie jest mi obojętna. Trochę działa. Popatrzcie właśnie na telewizor, skręcam w lewo, skręcam w prawo, ale ona właściwie nic nie wnosi, bo jeżeli się zapomnimy, to ludzik i tak skręci. I jest to jakieś tam wzbogacenie świata wirtualnej jazdy. Zwift teoretycznie, jeżeli jedziemy na kole i dobrze celujemy za kolarza przed nami, no to pozwala nam jechać z mniejszą mocą, dokładnie tak jakbyśmy jechali w realu za kimś. Natomiast no tak jak powiedziałem, jest to kolejna funkcja służąca temu, żeby gra w wirtualną jazdę była ciekawsza, ale właściwie niewiele wnosi. Fajnie, że jest, bo na pewno wzbogaca. O, właśnie zjeżdżam. Popatrzcie, jak mnie obniża i oczywiście odciąża, ale już jest podjazd. Już muszę zredukować. Mam tylko jeden blat, to jest kat. Jeden blat, nagrywanie i nawet śmieszna jazda powoduje, że nie mogę mówić, słuchajcie. Ale okej, nie marudzimy, podsumowujemy. Uważam, że Elite Rizer jest świetnym gadżetem dla osób, które lubią jeździć w domu, które zamykają się wtedy, kiedy robi się chłodno w domu i otwierają drzwi i wychodzą na szosę, kiedy robi się ciepło. Mają wtedy dobre 4 do 6 miesięcy świetnej zabawy, bo jazda na Rizerze to jest bardziej naturalna jazda, lepsze odwzorowanie warunków, lepszy trening, bo przecież stymulacja innych włókien mięśniowych podczas odciążenia i pochylenia na zjeździe oraz podczas podjazdów. I na koniec, dla mnie bomba, dużo lepsze odwzorowanie wzorca ruchu na rowerze, bo cały czas możemy lekko pracować, minimalnie się na boki przechylać, minimalnie tymi rękami ruszać i to sprawia, że jazda w domu, jazda na trenażerze z tym urządzeniem jest po prostu bardziej naturalna i jeszcze bardziej przypomina jazdę na dworze. Ja uważam od siebie, że to jest bardzo zaawansowane urządzenie, bardzo dobrej klasy, ciche, bo głośniejszy jest napęd rowerze niż jego silnik, ale wymaga dobrego trenażera, bo tak jak powiedziałem, u mnie, ja mam proste Suito, czuć, że to jest dużo bardziej zaawansowany sprzęt niż mój trenażer. Gorąco Was zachęcam do lektury mojego testu na portalu BikeWorld, tam zgłębiam jeszcze dokładniej wszystkie tajniki tego urządzenia oraz wejście na stronę elite-trenażery.pl Tam znajdziecie wszystkie informacje odnośnie cennika, kompatybilności i tak dalej, tego co producent ma do powiedzenia o tym urządzeniu. Ja się z wami żegnam. Słuchajcie, zostawcie mi kciuka za to, że wylałem tutaj chyba pół litra potu. Jestem właśnie po normalnym treningu na dworze i ten rozjazd po prostu mnie dewastuje. No i co? Zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Trzymajcie się, dziękuję, do zobaczenia.